Nadszedł czas ogłoszenia wyników w naszym konkursie, który robiliśmy we współpracy z Fabryką998.pl. No i co? Przystępujemy do losowania. Poproszę pierwszy los. Kto się okaże szczęśliwym zwycięzcą pierwszego miejsca? Zbigniew Borowski. Moje gratulacje. Pierwsza nagroda leci do Ciebie właśnie. Poproszę kolejną osobę. Robert Jaworski. Moje gratulacje. Druga nagroda leci do Ciebie również. No i ostatnie miejsce. Magda Jenderko. Trzecie miejsce. Gratulujemy wszystkim trzem osobom.
Zwycięzców
Zwycięzców konkursu prosimy o kontakt z redakcją przez Facebooka celem rozesłania nagród. Wszystkie trzy osoby wygrane zapraszamy
do kontaktu.
Dobra, jeszcze raz, cofaj. Poczekaj.